Na rynku walutowym forex dysponujemy dosłownie arsenałem zleceń. W tej lekcji zajmiemy się zleceniami obronnymi. Dosyć specyficznymi, bo rozmawialiśmy już o tym, jak zabezpieczać się w formie standardowej, czyli zleceniem typu stop loss, a teraz porozmawiamy o zleceniu, które będzie zabezpieczało nasz rachunek, ale będzie się samo przesuwało. Zapraszam do lekcji numer 25. Żeby pokazać i zobrazować, jak działają zlecenia tak zwane trailing stop, czyli stop loss kroczący, użyjemy do tego platformę od brokera Orbex, standardową i najpopularniejszą platformę tradingową, a więc platformę MT4, MetaTrader 4 od firmy MetaQuotes. Mamy wrzucony jakikolwiek wykres. Tu mamy akurat przykład wykresu euro-dolar i nasza poprzednia pozycja z zleceń Take Profit. Widzimy, że została ładnie na Take Proficie zrealizowana i tak wygląda zlecenie ładnie zaznaczone na zielono w przypadku, gdy dojdzie do inkasacji zysku właśnie za pomocą tak zwanego TP. To tak słowa dygresji do poprzedniego materiału. Teraz skupimy się tylko i wyłącznie na zleceniach obronnych i wybierzmy może trochę bardziej zmienny instrument, wybierzmy z tego z dostępnych instrumentów na platformie Orbex. Na przykład wrzućmy sobie złoto i możemy spróbować pospekulować. Podejście mocno krótkoterminowe, jakiś potrójny wierzchołek. Ustawmy nowe zlecenie sprzedażowe, czyli dokonajmy po prostu krótkiej sprzedaży, zdecydowanie mniejsza pozycja, żeby ona nam weszła. Ok, mamy otwartą pozycję sprzedaży po określonej cenie 1968 dolarów i 87 centów. Przesuwamy i ustawiamy nasze zlecenie typu stop loss, czyli tutaj wprowadźmy sobie na początek zlecenie stop loss na poziomie, dajmy je na 1979,50. Klikamy OK. Możemy je delikatnie jeszcze przeciągnąć, żeby uwzględnić. Ja tylko tutaj odklikam sobie ten trading jednym kliknięciem. Zmodyfikujmy i przenieśmy jeszcze w górę. Tu mamy jaki poziom? 1983,92, dajmy 1984. Klikamy modyfikuj i jest OK. Tak mamy wystawione zlecenie take profit, zajęliśmy pozycję, zlecenie typu stop loss oczywiście, przepraszam. Zajęliśmy pozycję za pomocą egzekucji natychmiastowej, co wiesz z poprzednich materiałów. I teraz, w jaki sposób powinniśmy przesuwać nasz stop loss? I tutaj odpowiedź niesie nam tak zwany Trailing stop, czyli zlecenie, które w miarę jak cena będzie poruszała się w dobrym dla nas kierunku, będzie zabezpieczało nam coraz większą część naszego kapitału. Jak klikniemy prawym w pasku terminalu, mamy trailing stop i możemy określić, ile punktów, możemy też wybrać specyficzną wielkość, czyli sami określamy, że na przykład będzie to 100 punktów, określamy taki parametr i uwaga, tutaj ten stop loss zaznaczony jest na żółto. To jest komunikat, że stop loss działa w formie trailing stopu. I teraz w jaki sposób on będzie funkcjonował? Przybliżmy sobie aktualny wykres, przeskoczmy może też na niższy interwał typu H1. I teraz tak, jeżeli cena będzie nam spadała zgodnie z kierunkiem, to w tempie 100 punktów od aktualnej ceny będzie poruszał się nasz stop loss, ale tylko w kierunku zgodnym z naszym kierunkiem naszej pozycji. Czyli jeżeli mamy sytuację taką, że cena spadła o 200 punktów, ten nasz stop również się przeniesie, przesunie się o 100 punktów od tego poziomu ekstremalnego. Czyli jeżeli stop loss i załóżmy, że cena będzie nam spadała ładnie w dół, no to ten stop loss będzie również w dół wędrował. Ale jeżeli cena zacznie zawracać w złą dla nas stronę, to trailing stop pozostanie na poprzedniej pozycji. Gdyby on się zmieniał, to nie miałby zupełnie sensu, bo chodziłby po prostu jak cena i nigdy nie doszłoby do jego realizacji. A tutaj chodzi o to, żebyśmy nie musieli co chwilę spoglądać na platformę, żeby sprawdzać, czy ten stop loss się nam ładnie realizuje. No i generalnie jest to narzędzie, które z pewnością skierowane jest do osób, które mają bardziej matematyczno-statystyczne podejście do wykresów, które lubią stałe wielkości. Ktoś, kto może mniej używa analizy technicznej albo może mniej książkowo do analizy technicznej podchodzi. Bo dla mnie osobiście zlecenie, w którym określam stałą wartość, za pomocą której ta cena i stop loss ma podążać za ceną, jest trochę próbą wrzucenia i ogarnięcia takiego trochę tradingowego chaosu, taką matematyczną formułę, co nie zawsze dobrze się kończy. Zdecydowanie bardziej wolę posługiwać się poziomami wsparcia i oporu, więc daj znać w komentarzu, czy korzystasz z takiego narzędzia jak automatyczne przesuwanie zlecenia stop loss po to, żeby się bronić automatycznie, czy robisz to zupełnie mechanicznie, czy na przykład w ogóle tego nie robisz. To już jest oczywiście twoja kwestia i twoje podejście do zarządzania kapitałem. Dla transakcji długich, czyli pozycji kupna, również zlecenie typu trailing stop działa. I kolejna ważna rzecz.
W zależności od platformy handlowej, bo nie zawsze jest tak, że jak zamknę platformę, to ten trailing stop dalej będzie podążał za tą ceną. Najczęściej jest tak, że jeżeli zamknąłbym MetaTradera 4 czy MetaTradera 5, to jednak ten trailing stop jest deaktywowany. Żeby on funkcjonował, platforma musi cały czas dostawać ten komunikat o tej aktualnej cenie i przesuwać to zlecenie zabezpieczające. Więc to rozwiązanie jest głównie dla osób, które mają na przykład VPS, czyli serwer zewnętrzny, na której odpalona jest platforma i wiedzą, że nic złego się tam wydarzyć nie może, albo dla osób, które i tak mają platformę włączoną, ona sobie chodzi gdzieś w tle, ale jest ona jednak w trybie tym włączonym, a nie jest wyłączona, no bo może się okazać, że ten trailing stop loss nam w niczym nie pomógł, bo po prostu był nieaktywny. I to jest rozwiązanie też, z którego warto korzystać w przypadku, gdy mamy bardzo gwałtowne ruchy, na przykład ruchy spadkowe. Zauważmy, ja tutaj brałem tylko na te 100 punktów i on bardzo ciasno podąża za ceną, więc możemy go sobie jeszcze zmienić, jeżeli jeszcze nie zostanę wyrzucony z rynku, na przykład 200 punktów od aktualnego kursu, bo zauważmy, że przy spadku, jak tylko cena przeskoczyła nam na plus, to ten trailing stop został bardzo mocno podciągnięty, ale dla skalperów, dla osób, które chcą wyłapywać tego typu ruchy, no to to jest narzędzie, które w pewien sposób potrafi pomóc zautomatyzować nasze działania i zautomatyzować wachlarz narzędzi, z których korzystamy, tak żeby po prostu mieć więcej czasu dla siebie na platformie MetaTrader 4, również na platformie brokera Orbex. Taki trailing stop możemy włączyć i powinien on działać w bardzo fajny sposób. Na rynku akcyjnym niestety, na tym rynku regulowanym akcyjnym niestety takiego narzędzia nie mamy, no chyba że korzystamy z usług brokera, który daje nam dostęp do rynku akcyjnego, ale najczęściej są to CFD-ki na akcje. Tutaj w ofercie tego brokera również taką opcję mamy, więc pytanie tak naprawdę, na czym ty osobiście handlujesz. To tyle, jeżeli chodzi o lekcję 25. Ja tylko dodam, że tak wygląda wydanie 22 magazynu Inwestor, do zakupu którego zachęcam. Kod rabatowy ZŁOTO bez polskich znaków, a więc ZLOTO, to 20% rabatu na cały asortyment dostępny w sklepie FXMAG, fxmag.pl łamane przez sklep, prenumerata z tym kodem rabatowym to jest niecałe 80 zł, 79,76 plus koszt wysyłki, a w gratisie otrzymujemy nagrania z webinarów, to po pierwsze, już jest ponad 10, a po drugie dostęp do e-booka Czy bezpieczne przystanie istnieją, czyli o tym, jak chronić kapitał przed inflacją. Zapraszam, fxmag.pl łamane przez sklep. To tyle, jeżeli chodzi o lekcję Forex krok po kroku. Zapraszam do kolejnego materiału.